W życiu chyba każdego człowieka przychodzi czasem taki dzień, kiedy musi rzucić światło na pewne sprawy, zrobić pewnego rodzaju coming out. I dzisiaj jest dla mnie taki dzień. Ale jest już po 12, prawie 13, więc mogę zjeść już śniadanie w moim oknie żywieniowym. Więc najpierw śniadanko. Cześć, dzień dobry. To, co widziałeś przed chwilą, to nagranie z telefonu, które zostało umieszczone na Facebook Stories i jest to jedna z tych zmian, które zapowiadałem. Na razie w fazie eksperymentów muszę się zastanowić, co z tym dalej robić, dlatego że widzę, że wymaga ten eksperyment ode mnie dużo zachodu i niedużo mam czasu w związku z tym na inną pracę. Ale przed chwilą widziałeś ekran, obraz w formacie pionowym. Ten obraz jest w formacie poziomym. Jest to forma mieszana i taką formę będzie miał dzisiejszy odcinek. Wracając do tematu, istotne jest również samo światło. Jak widzisz, bawię się tym formatem i miało to być trochę humorystyczne. Czy takie jest faktycznie, że takie wyszło, to już niech sam każdy oceni. Natomiast muszę przyznać, jak już mówiłem, że sprawia mi to trochę kłopotu, dlatego że na story zaplanowałem pewną historię właśnie, którą chciałem jakoś tam pokazać. Nie jestem pewien, czy mi to dobrze wyszło. Daj mi znać proszę w komentarzach pod tym filmem, co na ten temat sądzisz. I tutaj dochodzimy do sedna, bo buduję małe studio, w którym czasem nagram jakiś film, a czasem zrobię małą sesję foto. W moim zamyśle historia na Facebooku miała pokazywać, jak buduję to studio, które w tej chwili wykorzystuję do tego nagrania. Jak widzisz, kamera jest na statywie. Może tego nie widzisz, ale ręce mam obie wolne, w związku z tym musi gdzieś stać, stoi na statywie. Tutaj mam dwie lampy, dwa softboxy, które na mnie mocno świecą, a i tak tylko na połowę swojej mocy. Muszę w związku z tym jeszcze popracować z tym oświetleniem, nauczyć się, czy to światło jest dobre, czy może być lepsze. Vlog mi z pewnością w tym pomoże. Jeśli zatem chodziło Ci do tej pory po głowie, żeby zrobić jakiś film albo sesję foto, to zapraszam do mnie, chętnie Ci pomogę. To podejście do tworzenia okazało się być dla mnie tak bardzo wymagające, że na tę chwilę wracam do poprzedniej wersji vlogowania, a przynajmniej nie będę na razie używał tych stories. Muszę jeszcze przygotować infrastrukturę pod pewne działania i nie muszę w związku z tym jeszcze używać stories. Pewnie do nich wrócę, dlatego że są dobrym narzędziem marketingowym i chcę je wykorzystywać w związku z tym, ale na tę chwilę nie jest mi to jeszcze niezbędne. W związku z tym kolejny krok w tył robię i muszę się zastanowić, co dalej z tym wszystkim robić i jak to wszystko wykorzystywać, żeby to nie zajmowało mi tak dużo czasu, ponieważ spowalnia mnie w działaniu w kierunku moich celów.
Nie spodziewałem się, że dzisiejszy dzień będzie tak wymagający. Jestem, szczerze mówiąc, mocno zmęczony. W związku z tym, że jest już 16:30, to kończę na dzisiaj. Dziękuję Ci za Twój czas. Ja się biorę za montaż tego odcinka, wracam do domu i do myślenia, co z tym wszystkim zrobić, z tą nową formułą, z tymi pomysłami. Nie jest to tak łatwe, jak myślałem, jak już mówiłem, więc jest o czym myśleć. Do zobaczenia jutro. Cześć.